Okej. Wróciłam z siłowni. Wyglądam okrutnie. Mam tłuste włosy, wielkiego pryszcza tu, którego zakryłam tym, no, plasterkiem. I byłam na zakupach i zrobię Wam haul. Pokażę Wam, co kupiłam. Pierwsza rzecz, dynia piżmowa. To jest moja ulubiona dynia. Kocham ją, jak jest upieczona po prostu nawet w piekarniku i jeść ją tak ten, wiecie, taką upieczoną, to jest po prostu, no kocham ją. Niesamowity smak i będę z niej dzisiaj robić pumpkin pie cinnamon rolls, co jest super ekscytujące i się nie mogę doczekać. Kupiłam również suchy szampon na takie sytuacje, kiedy na przykład nagle mam tłuste włosy i nie mam czasu ich umyć, więc. Baton proteinowy karmelowy. Camembert, tym razem z bazylią. Ten zwykły, nie wiem, czasem mam tak, że wolę ten zwykły, czasem mam tak, że wolę ten. Dzisiaj wzięłam ten. Zobaczymy, czy będę go lubić, czy nie. Kupiłam też brzoskwinie. Kupiłam peeling do ciała. Taki. On pachnie niesamowicie tak słodko. Ach, także mogłabym go zjeść, ale nie będę go jeść jak coś. Więc to jest po prostu do ciała. Then kupiłam herbatę, grzaniec śliwkowy. I zazwyczaj nie kupuję, nie, ostatnio kupuję bardzo dużo. Chciałam powiedzieć, że zazwyczaj kupuję takie, wiecie, sypane herbaty, ale ostatnio jestem leniwa dosyć i kupuję takie w torbie. A to zobaczyłam i czuć nawet zapach przez tą. Pachnie zarąbiście, więc będę to pić. Kupiłam sobie takie pieczywo chrupkie, żytnie z pomidorami i bazylią, ponieważ wczoraj kupiłam hummus i będę jeść właśnie to z tym. Nie wiem, czy dzisiaj, czy nie, ale kiedyś na pewno. I to jest super dobre. To smakuje jak taka, wiecie, daje vibe pizzy, co jest cool. Pizza jest zawsze pyszna, więc... A? I ziomy, ostatnio odkryłam wybitne chrupki, chipsy w Rossmannie, serowo-truflowe z soczewicy. Tutaj nie smażone, niski poziom cukru, bla, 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 bez oleju palmowego, więc super, ale one smakują, kurde, nie wiem, czy pamiętacie, błagam, niech mi ktoś powie, że też to pamięta, bo ja ostatnio nawet robiłam research w internecie i nie mogłam tego znaleźć, ale one mi przypomniały w smaku Były kiedyś takie chrupki z Witch. Jakby, nie wiem, czy pamiętacie Witch. Ale były takie chrupki i one smakują, to smakuje dosłownie identycznie jak tamte chrupki. I ja nawet szukałam w internecie chrupki Witch, chipsy Witch, Witch Snacks, coś, cokolwiek i nie mogłam ich znaleźć po prostu nigdzie. Więc proszę, dajcie mi znać, czy też je pamiętacie i czy to nie jest wymysł mojej wyobraźni. I właśnie mi się przypomniało, że zapomniałam kupić żarcia dla Gacka, więc mega przypał. Ale to nic, kupię później. Dobra, to tyle! Haul zakupowy się skończył. Idę się myć, bo śmierdzę strasznie. Nie no, nie strasznie, przesadzam, ale nie lubię takiego zapachu po siłce obrzydliwego, więc idę się umyć. Zmienianie pościeli i pranie w ogóle pościeli to najgorsza rzecz, którą trzeba robić w domu. Nie znoszę tego robić, ale lubię mieć czystą pościel, więc muszę to robić. I nienawidzę rozwieszać pościeli upranej. Po prostu to jest tak duże wszystko. Ups. Nie wiem. Nie wiem, czy coś będzie widać. Dobra. To jest tak duże przecież, że to trzeba składać na tyle części, a jestem taka mała. Nie mogę. Ale dobra, wywieszanie pościeli, okej. Ale jakby zmienianie poszewek to jest dramat. Jeszcze jak się ma taką kołdrę wielką i trzeba to, wiecie, w środku jakoś to ułożyć, tak żeby się nie zwijała ta kołdra w tej poszewce. No to ojej, coś tu jest. To też się dzieje bardzo często. Oj, to jest moja poszewka. Nie, tak. Poszewka na poduszkę. Ej, w ogóle ciekawostka. Moja mama właśnie to, co zrobiłam przed chwilą, czyli takie coś. O, to jest dźwięk soboty rano mojego domu. Moja mama zawsze tak pranie, po prostu tak, wiecie, już tak głośno strasznie, że budziła nas. I ja dzisiaj jestem tą mamą, tylko bez dzieci. A i w ogóle patrzcie, kupiłam ten t-shirt w lumpie i mówię, wow, zarąbiście, świetna, w ogóle wygląda, jakby nie był używany. I niestety nie zauważyłam, że mam tu dziurę na plecach. Ale będę tak chodzić dzisiaj, bo chcę dzisiaj nosić tą bluzkę.
Okej, więc jest ta jedna rzecz, którą muszę zrobić. Naprawdę, autentycznie już po prostu muszę i którą bardzo, bardzo, bardzo odwlekam, ale już jest źle. I ta rzecz to <laughs> sprzątanie szafy. I myślałam, że uda mi się dzisiaj całą ogarnąć, ale przeliczyłam się za bardzo. I po prostu wiem, że podświadomie po prostu odwlekam sprzątanie tej szafy i... Dobra, ale nie, muszę cokolwiek dzisiaj zacząć, bo jest serio źle. Patrzcie, to się w ogóle nie domyka. Jakby... No tak nie może być, Izabela. Więc odpaliłam sobie świeczkę, zrobiłam sobie herbatę. Odpalę sobie zaraz jakiś podcast albo muzyczkę i po prostu będę sprzątać tą szafę, bo to jest tragedia już. Już mnie to przerasta. I już nawet mi się nie chce outfitów wybierać, bo mam tak, że no okej, i tak jakby będę musiała wywalić wszystko, żeby cokolwiek znaleźć. I to już jest zły znak. Nie doprowadzajcie swojej szafy do takiego stanu. Co tu się dzieje? Jak do tego doszło? Nie wiem. Nie wiem, od czego mam zacząć. Dobra, zacznę od tego. Od dołu. Ej, mordo! No. Gacek! Oh my god! Jaki ty jesteś... Nie pomagasz mi, wiesz? Koteczku. To jest bardzo trudny moment dla mnie, a ty mi jeszcze go utrudniasz. Ale to się wygląda jak Chwila przerwy, oddechu. Robimy cynamonki. Ogarnęłam tą całą półkę ze spodniami. Tutaj mam wielką torbę z rzeczami do wystawienia na Vinted. Tutaj jeszcze nie ogarnęłam. Tutaj, jak widzicie, też jeszcze nie. Ale to jest too much na dzisiaj, to też. Więc najważniejsze, że to jest zrobione. Małymi kroczkami, baby steps. Damy radę. Nieźle wyrosło to ciasto. Nie spodziewałam się. Ale to czas kręcić te bułki.
A nie chce się pracować.
Zamknij drzwi, dobra? Wstydzę się nagrywać przy Darku, więc zawsze mu każę zamykać drzwi. Słuchajcie, tak o. Nie mam wałka, a muszę to rozwałkować. Więc moim wałkiem będzie butelka na siłkę. Sprawdza się całkiem nieźle. Już drugi raz je używam do takiego zastosowania. Przed nami najgorsza część, czyli zwijanie. Ale może nie będzie tak źle. Ojejku, nie jest dobrze. Nie wiem, co sądzić o tym. Nie jest to chyba... Nie wiem, czy tak to miało wyglądać, <laughs> szczerze mówiąc. Ale w porządku, nic nie szkodzi. Zjemy. Na pewno będą przepyszne te cynamonki.
Ej, obiecuję wam, że umiem piec. Znaczy, może nie jestem jakaś wybitna, ale ogarniam, o co chodzi. Coś tu poszło nie tak. Cynamonki się pieką. Ja też odpoczywam sobie chwilkę. I idziemy dzisiaj z Darkiem na randkę do Bar Leon, w którym jeszcze nie byliśmy, a jest to skandal, ponieważ to jest bardzo fajne miejsce. No i zaraz będziemy się ogarniać i iść. Tylko te cynamonki się upieką. A ty, czemu ja powiedziałam, że one się pieką? One się jeszcze nie pieką. Wyrastają pod ściereczką. Będą się piekły niedługo. Właśnie za 5 minut je muszę wstawić. No i co? I w tym czasie się ogarnę i będziemy szli. Ale najchętniej to bym sobie obejrzała coś w domu. Piła herbatę. Ale nie, dobra. Musimy wychodzić z domu, bo my tak rzadko wychodzimy z domu, że naprawdę już czasem się czuję, jakbym miała 45 lat. O mój outfit.
Gituwa.
Umówiłbyś się ze mną, gdybyśmy nie byli małżeństwem?
On Tinder? Yes.
Co? Dlaczego? Bierzemy cynamonkę na drogę?
Cymanonkę?
Yes!
Yes.
Dobra. Zaraz zrobisz recenzję cynamonki. <laughs> Bo chciałam nagrać taste test, ale zjadłeś. <laughs> Zanim zdążyłam.
Drugą mogłem wziąć.
No ale nie, no już za późno. Ale ja też zjadłam cynamonkę, a nawet dwie takie malutkie i też nie zrobiłam taste test.
Słodziutkie. Są słodziutkie cynamon.
Dobre, nie?
Tak, daję im 10 na 10.
O, <laughs> ja nie. Ale nie są złe.